Dobry, witam.
Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry.
Przemysław Korcz, burmistrz Ustronia.
Dzień dobry, dzień dobry, witam.
Podejmuje nas dziś w swoim mieście. Tak się rozglądam po Ustroniu. Tu się sezon kończy kiedyś? To nie jest narciarskie miasto, tylko uzdrowiskowe. No to tak się chyba nie kończy.
Miasto uzdrowiskowe z pewnymi elementami narciarskimi, bo nie zapominajmy jednak, że kultowa góra, czyli Czantoria, jest w Ustroniu z pięknymi trasami oświetlonymi od zeszłego roku, więc narciarskie też. Natomiast głównie uzdrowiskowe to fakt. Czy sezon się kończy? Sezon tak troszeczkę fluktuuje na dół, ale mniej więcej ta linia jest stała, tak? Są troszkę zniżki, ale no tak muszę panu i państwu powiedzieć, że tak sobie wczoraj sprawdzałem z ciekawości, bo robię to raz za jakiś czas. Jedynym takim parametrem mierzalnym dla nas jest opłata uzdrowiskowa. I cały zeszły rok zamknął się nam tymi oficjalnymi noclegami w liczbie osiemset dwadzieścia tysięcy.
To dużo czy mało?
Jest to mniej niż w przedpandemicznych okresach. Tam gdzieś to było między dziewięćset a milion nawet, czy pod milion noclegów. Natomiast no w zeszłym roku, tak jak mówię, osiemset dwadzieścia. Na dzień wczorajszy jest to sześćset pięćdziesiąt tysięcy noclegów. Także myślę, że będzie to rok przynajmniej tak dobry jak zeszły.
dwadzieścia pięć lat samorządu, panie burmistrzu. Jest co świętować?
Jest świętować to, że samorząd jeszcze mamy.
To ma być sukces?
No, w tym, co się dzieje w ostatnich latach, no poniekąd jest to duży sukces, bo w mojej ocenie, może ona nie jest obiektywna, bo jednak jestem samorządowcem, ale to, że w tych trudnych latach, tych ostatnich, powiedzmy pięciu, bo kadencja była najtrudniejsza z całych tych, tych i przedłużona, całe dwadzieścia pięć lat to były różne, lepsze i gorsze chwile.
I przedłużona.
Te pięć to są najtrudniejsze i że samorząd sprawdził się w tych trudnych czasach, dalej funkcjonuje, gminy inwestują, zaspokajają potrzeby własnych mieszkańców, jest to w mojej ocenie bardzo duży sukces.
A to jest najgorsza pięciolatka, bo nie wiem, bo, bo COVID, bo wojna, bo uchodźcy, czy może dlatego, że nie wiem, podłoże polityczne robi się inne, samorząd przestaje być ceniony, jak był kiedyś ceniony. Gdzie pan dopatruje tych najważniejszych powodów, dla których może pan tą pięciolatkę uznać za no, ciężką?
No to są, to jest bardzo złożona sytuacja, bo i te, no w zasadzie wszystkie rzeczy, które pan wymienił, tak? Oczywiście otoczenie zewnętrzne, tak? Czyli COVID najpierw, a rozpoczęło się wszystko, przypomnę, od tragicznej śmierci prezydenta Gdańska, tak? Bo w zasadzie od tego ta kadencja się rozpoczęła i niestety ona potem, to wydarzenie rzutowało na całą kadencję, a pokazywało to, że samorządowcy przestali być w Polsce szanowani. Rozpoczęła się jakaś, jakiś dziwny proces wskazywania palcem na samorządy jako te instytucje.
Ale przez kogo nieszanowani? Przez mieszkańców, czy...
Przez kogo?
Trudno powiedzieć. Przez no, chyba część sceny politycznej w Polsce, tak? Tak mi się wydaje, to jest moje zdanie oczywiście. Na to nałożyła się oczywiście pandemia, potem wojna na Ukrainie, potem bardzo duże zmiany w strukturze podatkowej, pamiętajmy o tym, i radykalny spadek dochodów samorządów w Polsce, więc to jest bardzo złożone. Do tego <clears throat> bardzo niestabilne podłoże prawne. Ja dam przykład choćby bardzo ważny zakres działania samorządów, jak ustawa o planowaniu przestrzennym. W ciągu ostatnich ośmiu miesięcy dwie nowelizacje, tak? Więc jak my mamy w ogóle gospodarować tymi naszymi jednostkami, gdzie y, takie podstawowe akty prawne są niestabilne? Ja nie mówię już o aktach dotyczących finansów samorządów, bo to jest w ogóle tragedia.
Po sąsiedzku burmistrz Bujok mówi o tym samym w Wiśle.
Dokładnie, tak, no bo samorządowcy myślą podobnie, bez względu na opcje polityczne, czy jakieś zapatrywania własne, sympatie, antypatie, to są fakty, tak? I my tutaj na dole to widzimy, tym bardziej, że ja przez dwa lata jeszcze yy, prowadziłem miasto sam, bez zastępcy. Także to był dla mnie bardzo trudny okres. Teraz yy, na początku września powołałem zastępcę, muszę się pochwalić, bo myślę, że tutaj teraz ten duet nasz yy, powinien, powinien yy, jeszcze wyżej musimy skręcić, yy, duet powinien jakby ten, tą końcówkę tej kadencji już nam pójdzie, myślę, sprawniej, a dla mnie będzie to duże odciążenie.
A niech pan powie, czy te ciężkie elementy, o których pan wspomniał, czyli COVID, czyli wojna, czyli migracja, to przypadkiem nie są dowody na to, że samorząd to jest jednak dobra struktura?
No oczywiście, oczywiście samorząd jest najlepszą strukturą, ponieważ najlepiej zna potrzeby lokalnej społeczności. Najlepiej. I tutaj możemy dywagować, tak, czy samorząd powinien mieć większą autonomię jeszcze, czy mniejszą autonomię. Ja myślę, że ta reforma, która była, pamiętamy te cztery główne reformy rządu Buzka, tak, to była
No, stała się chyba ta, która jest jedyną udaną.
jedyną, jedyną, która przetrwała i nie została jeszcze zniszczona. Można też tak powiedzieć, tak?
A mówi pan jeszcze, bo ma pan jakieś obawy?
Jeszcze no, mam obawy, ponieważ jakby autonomia samorządów jest coraz bardziej ograniczana. Widzimy to zwłaszcza w sferze finansowej. Yy, <clears throat> takie wchodzą programy bądź zalecenia rządowe, gdzie my już nie do końca decydujemy o wydawaniu własnych pieniędzy. Są pewne programy czy pewne działania, które musimy realizować, tak? Yy, ja to tłumaczę mieszkańcom. Mieszkańcy pytają, panie burmistrzu, dlaczego nie robimy tego? Ja mówię, proszę państwa, bo jest rządowy program, który ogłosił środki na tego typu działania. Możemy albo z nich w ogóle nie skorzystać, albo skorzystać i robić inwestycję, która też jest potrzebna, ale nie jest może w tym momencie priorytetem dla państwa i dla nas. Ale korzystajmy z tego, póki są takie możliwości, więc tutaj no, nie mamy takiego łatwego pola działania. Ja też nie chcę mówić, że wszystko jest tak źle, prawda, bo środki finansowe jakieś do samorządów trafiają. Tu nie chodzi o to, że tych środków nie ma, tylko o sposób ich przydzielania samorządom, tak, bo to są de facto z naszych pieniędzy oddawane nam podatki mieszkańców w formie jakichś tam dotacji, tak.
A pańskim zdaniem samorząd powinien być widoczny inwestycjami, czy powinien być przezroczysty dla mieszkańca? Po prostu robić, załatwiać sprawy i w ogóle nie rzucać mu się w oczy.
W mojej ocenie samorząd powinien być, to jest może truizm, co powiem, bo to jest rzecz oczywista, jak najbliżej mieszkańców, czyli on powinien być transparentny dla nich, natomiast duże inwestycje, które dzieją się na terenie samorządu, oczywiście są też bardzo istotne. Przejeżdżamy prawie przez dzielnicę uzdrowiskową Zawodzie, tak, gdzie myślę kolejny krok milowy w historii miasta, czyli kolejna rozbudowa, czy zakończenie tworzenia tej dzielnicy według koncepcji jeszcze Buszki Franty z lat siedemdziesiątych i to jest szansa dla miasta na kolejne kilkadziesiąt lat stabilnego rozwoju. I tu musimy przekonywać do tego mieszkańców, bo nie wszyscy są przekonani, że te nowe inwestycje, które tu mają powstać, są dla mieszkańców dobre. I tutaj nie ma co zamiatać pod dywan, że wszyscy są hura optymistami. Natomiast generalnie wydaje mi się, że mieszkańcy rozumieją przez te kilkadziesiąt lat Ustronia jako uzdrowiska, że dla nas nie ma innej drogi rozwoju.
No przemysłu tu nie będzie.
Przemysłu tu nie będzie, no chyba żebyśmy przestali być uzdrowiskiem, tak? No ale ja sobie tego nie wyobrażam. Mamy tak wspaniałą bazę, która ma być unowocześniana, yy, uzupełniana o nowe elementy. Yy, powiem, że inwestycja, oczywiście to nie miasto robi, tak? Ale miasto uczestniczy w tym, choćby przez rewitalizację tej drogi, po której jedziemy, z pozyskanych środków, też ją mamy w przyszłym roku rozpocząć jakby robić. Natomiast inwestycja na około miliard złotych. To są gigantyczne pieniądze dla takiego samorządu jak Ustroń. Jeden inwestor wkładający w przeciągu oczywiście kilku lat tak duże środki.
A niech pan powie, poza kwestiami prawnymi związanymi z zagospodarowaniem tych, tych terenów, czy te dwadzieścia pięć lat pokazują panu coś do poprawy w samorządzie? Ewidentnie i oczywiście, coś, co się nie udało, coś, co musi zostać zmienione i coś, co by znacznie ułatwiło życie wam i, i ludziom, których tu mijamy.
Ja rozmawiam z takimi samorządowcami, którzy byli u pierwocin tego samorządu. I oni mi mówią: Przemek, słuchaj, myśmy w tak prosty sposób podejmowali wtedy decyzję, Była potrzeba, były środki, było działanie. Dzisiaj legislacja jest tak nadbudowana, przepisy, obostrzenia, wymogi, procedury, że my zaczynamy gubić się w samym tym działaniu urzędowym, a gdzieś zaczynamy zatracać ten element tworzenia czegoś dla mieszkańców, więc myślę przeregulowanie prawa.
Czyli to już nie jest tak, że rola samorządowca była o tyle kusząca, że pańskie decyzje i ich efekty można było widzieć za dwa tygodnie. Teraz to już musi potrwać dłużej. To już nie jest takie oczywiste.
Oczywiście, powiem taki, to nie jest żart, oczywiście to jest jakby prawda historyczna z, z wykładu jednego z historyków. Oni mówią, czym różniła się decyzyjność w czasach rzymskich od dzisiejszej decyzyjności. Kiedyś cesarz wydawał decyzję, edykt, robimy to.
Edykt.
Goniec jechał, nie wiem, do sąsiedniej prowincji, czasem trwało to tydzień lub dwa, ale natychmiast to działanie było wykonywane. Dzisiaj jest tak, że my, zanim cokolwiek wykonamy, upływa czasem pół roku, tak? Pozwolenia na budowę, decyzje środowiskowe, zgromadzenie środków, ogłoszenie przetargów, tak? Czyli wbrew temu, że mamy informację bardzo szybką, przesyłaną elektronicznie, proces tworzenia czegoś jest dłuższy niż tysiąc pięćset lat temu.
To po co panu, chyba jeden z silniejszych mimo wszystko, mandatów wyborczych, no bo <laughs> głosowało na pana fizycznie.
Znaczy,
No, gdzieś ta moc tego mandatu się gubi w takiej sytuacji.
moc mandatu zaczyna się gubić faktycznie i my się z tym spotykamy podczas naszych dyskusji z mieszkańcami, czy to w szerszych gronach całych dzielnic, czy jakby w mniejszych, że mieszkańcy jakby, albo my nawet nie potrafimy, tak? To może jest też wina samorządowców, że nie jesteśmy w stanie przetłumaczyć mieszkańcom, że ta decyzyjność nasza jest mocno ograniczona albo rozwleczona w czasie. Mieszkańcy oczekują szybkich działań.
To się może przełożyć kiedyś na frekwencję wyborczą.
Może się przełożyć.
Zatracimy sens bycia w ogóle uczestnikami tego procesu.
Ludzie się zniechęcają, to fakt. I co prawda w Ustroniu na szczęście tego nie widać. Jesteśmy na Śląsku Cieszyńskim, gdzie te jakby takie elementy samoorganizacji, demokracji, samostanowienia są jeszcze dosyć mocne i tu frekwencja, zwłaszcza w Ustroniu, jest wyższa niż średnia wojewódzka czy średnia krajowa, ale zaczynamy widzieć, że jest to jednak coraz mniejsza liczba ludzi, bo oni twierdzą tak, no panie burmistrzu, skoro do naprawienia, nie wiem, strzelam, daję przykład, jakiegoś elementu, nie wiem, chodnika czy ścieżki rowerowej, pan potrzebuje, nie wiem, pół roku, żeby uzyskać decyzję, zgodę Wód Polskich, tak, bo jest to na terenie na przykład Wód Polskich, tak, potrzebuje pan takie zgody, takie, takie, to tą dziurę pan załata za powiedzmy pół roku przysłowiowo.
A to by wystarczyło wziąć, zamówić firmę, na następny dzień jest zrobione. Tak, z punktu widzenia normalnej działalności można by tak było zrobić. Często też mieszkańcy oczekują naszych działań na terenie niestanowiącym jurysdykcji jakby miasta, czyli na gruntach nie będących naszą własnością.
I trzeba im to wytłumaczyć.
Trzeba to wytłumaczyć, że no, oni mi mówią, panie burmistrzu, my płacimy tak samo podatki jak każdy inny mieszkaniec. I to się zgadza. A naszej drogi pan nie jest w stanie zrobić. I to nie ma tłumaczenia, że jest to droga prywatna, że jest to droga lasów państwowych, czy własnością kogoś innego. I ja jako burmistrz nie mogę wydatkować środków samorządowych czy środków publicznych na tego typu rzeczach, tak?
Miasto ma to zrobić. Od pewnego czasu stoimy, bo opuszczony szlaban. Jeszcze niedawno by nam to nie groziło. Kolej pojawia się w Ustroniu po raz pierwszy od ładnych paru lat.
Wspaniała rzecz i myślę, że to jest wspólny, wspólny wysiłek samorządów, raz że województwa śląskiego, ale także powiatu cieszyńskiego, ponieważ my również dokładaliśmy się finansowo, oczywiście w niewielkiej części, ale dokładaliśmy się w miarę naszych możliwości do powstania tej rewitalizacji linii kolejowej i powstał w Ustroniu nowy przystanek, Ustroń Brzegi, z czego się bardzo cieszymy. I co się okazuje, że część mieszkańców Ustronia docenia to w ten sposób, że korzysta z linii kolejowej jak z komunikacji lokalnej. Wsiadając na przykład na Polanie, a wysiadając na dworcu Ustroń Centrum.
Tak często jeżdżą te pociągi.
Nie jeżdżą może aż tak często, natomiast te osoby, które w tych godzinach potrzebują, korzystają z tego i to kilka osób już mi to powiedziało. Bardzo fajna rzecz, ale co jest najważniejsze, prosto i szybko i tanio. W miarę tanio można dojechać z Ustronia dzisiaj do Katowic, tak?
A myśli pan, że mieszkańcy Ustronia przy tej swojej ochocie do korzystania z tego udogodnienia wiedzą, że to jest osiągnięcie samorządowe? A nie, że P K P przyjechało i zrobiły nam tu kolej.
Myślę, że myślę, że tak, ponieważ myśmy dosyć dużo mówili o tym, bo i aglomeracja beskidzka była w to zaangażowana przecież w cały ten projekt, której częścią jest również gmina Ustroń czy gmina Wisła sąsiednia. I najpierw były programy, nawet telewizyjne, które pokazywały, jaka jest potrzeba tej linii kolejowej, zwłaszcza do miejscowości turystycznych, ponieważ to rozwiązuje nam kilka problemów, nie tylko komunikację szybką i w miarę tanią, to rozwiązuje nam problem również nadmiaru samochodów w miastach turystycznych. Ma to być alternatywą.
No, zerkam w lusterko, robi się ciasno.
Robi się ciasno i to jest bolączka, myślę, wszystkich samorządów turystycznych, uzdrowiskowych, czyli za mało miejsc parkingowych, zbyt duży ruch samochodowy. Społeczeństwo polskie jest przyzwyczajone do podjechania samochodem jak najbliżej miejsca, które w które chce się udać.
Tam, gdzie chcę.
My mamy taki dosyć duży problem i tu też nie ma co pod dywan zamiatać. Ulicę Nadrzeczną, którą minęliśmy przed chwilą. Jest to ulica biegnąca wzdłuż bulwaru Wiślanego, gdzie no co weekend mamy mnóstwo samochodów postawionych, zaparkowanych, pomimo tego, iż jest tam zakaz parkowania. W pobliżu jest wykonany nie tak dawno też kolejna część parkingu. Oczywiście nie wypełnia to wszystkich oczekiwań, że tak powiem, czy ruchu, który jest. Przejeżdża policja, straż miejska, samo-, mandaty, samochody znikają, służby odjeżdżają, nie mija godzina, znów jest pełno, więc to jest... Wiem, że Brennas też się z tym boryka, Wisła, także to są wszystkie te miejscowości turystyczne, więc taka alternatywa jak linie kolejowe odciąża w pewnym stopniu ten natłok samochodów. Tylko trzeba jeszcze dużo edukacji, ale trzeba również tego, żeby te linie kolej, czy te pociągi jeździły w miarę często, zwłaszcza w okresie weekendowym czy wakacyjnym, i to się dzieje, jest zwiększona liczba połączeń. Muszą być one tanie i muszą być punktualne, tak? I wtedy ludzie się zaczną przekonywać. To jest proces, to nie jest działanie chwilowe, to jest proces, bo piękny pociąg Kolei Śląskich i nawet widać, że o tej porze, a jest godzina, nie wiem, po dziewiątej piętnaście, jest sporo ludzi.
Pamiętam te pociągi trochę inne, całe lata temu. Panie burmistrzu, wygrał pan te wybory w drugiej turze z sześćdziesięcioma bodaj procentami. Te czterdzieści procent pan ma szansę spotykać na ulicach miasta codziennie.
Tak.
To są kłopotliwe rozmowy?
Panie redaktorze, powiem szczerze, że nie. Ja jestem społecznikiem odkąd pamiętam, tak? Działałem w różnych organizacjach, w różnych stowarzyszeniach. Zanim zostałem burmistrzem, byłem oczywiście radnym, działałem w swoich związkach zawodowych, więc dla mnie rozmowy z ludźmi nie są niczym złym. Oczywiście te rozmowy są różne, są nacechowane czasem, ale to bardzo rzadko, nawet agresją. No, każdy z tym się mierzy, ktoś działa społecznie i ja to mam wpisane w swój zawód.
Taka robota.
Natomiast generalnie muszę powiedzieć, że mieszkańcy artykułują swoje oczekiwania, czy nawet swoje żale w sposób kulturalny i to, i to jest słuszne, tak?
Kadencja była wydłużona. To niech pan powie, jak się panu udał ten, jak to było, projekt Ustroń.
Projekt Ustroń, tak. No, <clears throat> wie pan, tu zobaczymy w kwietniu, tak, podczas wyborów.
Zobaczymy w kwietniu.
Tak jak mówię, ja też nie chciałbym jakby zasłaniać się tym, że kadencja była trudna i mówić to ciągle naokoło, ale ona faktycznie taka była. To jest stwierdzenie faktu i wydaje mi się, że w tym trudnym czasie zrobiliśmy w Ustroniu kilka ważnych inwestycji, na które mieszkańcy czekali. Może nie takich spektakularnych, Takich organicznych, powiedziałbym. Dam przykład, zbliżamy się do ronda, widzimy kamery, jak właśnie monitoring miejski, tak, na który też mieszkańcy czekali. Bardzo nowoczesny system, który jest opracowany przez bardzo dobre firmy polskie, ale też zagraniczne, porównywalny z monitoringiem Katowic, oczywiście w mniejszej skali, rozbudowywany przez nas, bo teraz będziemy, kolejne inwestycje to światłowody po mieście i rozbudowa sieci kamer. Mamy piękne centrum monitorowania, ale co najważniejsze w tym wszystkim, w pierwszym miesiącu działania czterdzieści interwencji dzięki monitoringowi i wykrycie kilkunastu sprawców. To jest najważniejsze.
Czyli trochę się zwrócił.
To jest najważniejsze, tak? Czyli to poczucie bezpieczeństwa naszej lokalnej społeczności. To dałem jako jeden z przykładów, tak? Jakichś inwestycji, które może nie są to typowo kubaturowe inwestycje, ale myślę bardzo istotne, aczkolwiek kubaturowych też zrobiliśmy trochę. Będziemy przejeżdżać w tej części Ustronia, gdzie mamy też zasoby komunalne, mieszkaniowe czy osiedla mieszkaniowe, które mamy. Niedawno oddaliśmy czterdzieści jeden nowych mieszkań przez naszą spółkę Towarzystwo Budownictwa Społecznego, a w tej kadencji w sumie ponad osiemdziesiąt mieszkań nowych oddanych dla mieszkańców Ustronia, więc na tak małą gminę jak Ustroń, na niecałe szesnaście tysięcy mieszkańców, inwestycje na osiemdziesiąt jeden mieszkań w sumie za dwadzieścia jeden milionów, to jest, myślę, jest się czym pochwalić.
Przemysław Korcz, burmistrz Ustronia, z taką opowieścią o mieście. Bardzo dziękuję za spotkanie, panie burmistrzu.
Dziękuję bardzo.